Hej, z tej strony Nency. Coraz więcej użytkowników zwraca uwagę na prawidłową pozycję pracy przed komputerem i dobrze, ponieważ spędzamy przy nim coraz więcej czasu, co ma niebagatelny wpływ na naszą prawidłową postawę. Coraz większą popularnością cieszą się fotele ergonomiczne, które pomagają odciążyć kręgosłup. Naprzeciw oczekiwaniom wychodzi firma Genesis, prezentując nową serię foteli ergonomicznych Astat. Na start producent zaprezentował dwa modele, a Astat 200 jest jednym z nich. Fotel został oczywiście dostarczony w częściach. Zacznę więc od jego złożenia. Fotel Genesis Astat 200 przychodzi do nas w standardowej wielkości kartonie, jak na krzesło biurowe. Producent wymienia na nim najważniejsze cechy produktu. Wszystkie elementy na czas transportu zostały otulone warstwą folii bąbelkowej. Dostajemy opisane śruby wraz z kluczem imbusowym. Kółka oraz podnośnik gazowy zostały zapakowane w osobnym kartonie, w którym znajdziemy również naklejki Genesis. W pudełku znajduje się również mechanizm. Na samym dole zostało oczywiście oparcie oraz siedzisko. Wraz z nim została zapakowana instrukcja. Gdy mamy przygotowane wszystkie elementy, możemy rozpocząć składanie fotela. Zaczynamy od umieszczenia kółek w podstawie. Następnie montuję podnośnik gazowy. Kolejnym krokiem będzie przykręcenie podłokietników do siedziska. Aby ułatwić nam montaż, producent oznaczył, który jest lewy, a który prawy. Szkoda, że tych oznaczeń nie mamy także na siedzisku. Należy je przykręcić za pomocą śrub oznaczonych jako K, w miejsca, w których zamontowane są złote gwinty. Ja niestety zamontowałam je odwrotnie i musiałam potem poprawić. Zwróćcie na to uwagę, gdy będziecie składać swojego Astata. Następnie należy przykręcić mechanizm do siedziska śrubami oznaczonymi literą L. Zostało oczywiście oparcie, które przykręcamy trzema śrubami J. Pora umieścić siedzisko na podstawie. Ostatnim krokiem jest wsunięcie zagłówka na swoje miejsce i zerwanie folii zabezpieczającej emblematy. Tak prezentuje się fotel po złożeniu. Zaczynając od dołu. Podstawa wykonana z dobrej jakości nylonu sprawia wrażenie solidnej. Fotelem przemieszczamy się za pomocą 5 kółek w rozmiarze 60 mm. Zostały pokryte powłoką CareGlide, więc nie musimy przejmować się o uszkodzenia powierzchni podłogi. Ciężar fotela spoczywa na siłowniku klasy czwartej, gwarantujący udźwig siedzącego do 120 kg. Im wyżej, tym ciekawiej, bo oparcie i zagłówek zostały wykonane z materiału nazwanego przez Genesis PureFlow, mającego zapewnić wysoką przewiewność, a zatem komfort siedzącego.
Siatkowym materiałem zostało pokryte również siedzisko, wykonane z odpornej na odkształcenia pianki. Jest miękka, jednak wystarczająco sprężysta, aby zapewnić wygodę. Uwagę na pewno przykuje nowatorskie, regulowane podparcie odcinka lędźwiowego pleców oraz wybrzuszony zagłówek z czerwonym logiem Genesis, które przebija na drugą stronę. Znajdziemy je również na metce oraz plakietkach na stelażu oparcia. Same podłokietniki są asymetryczne, pochylone na zewnątrz oparcia. Mają miękkie wypełnienia w miejscach, gdzie opieramy ręce. Podsumowując wygląd, Astat 200 posiada stonowany design. Jest dostępny w klasycznym, czarnym kolorze, więc z powodzeniem można wykorzystać go również jako krzesło biurowe, nie tylko jako siedzisko dla gracza. Zastosowane materiały są wysokiej jakości, więc nie obawiam się o wytrzymałość fotela. Gdy już przedstawiłam Wam wygląd fotela, chciałabym przybliżyć jego wymiary. Szerokość siedziska w jego środkowej części to 48 cm. Głębokość siedziska wynosi 49 cm. Wysokość od ziemi do siedziska w najniższym położeniu to 45 cm. Wysokość od ziemi do siedziska w najwyższym położeniu to 53 cm. Wysokość od siedziska do podłokietnika w najniższym położeniu 17 cm. Wysokość od siedziska do podłokietnika w najwyższym położeniu 24 cm. Długość podłokietnika 24 cm. Szerokość podłokietnika 9,5 cm. Szerokość oparcia w środkowej części 44 cm. Wysokość oparcia od siedziska 57 cm. Średnica podstawy 65 cm. Szerokość fotela z podłokietnikami 66 cm. Wysokość zagłówka 16 cm. Szerokość zagłówka 30 cm. Średnica kółek 6 cm. A waga kompletnego fotela to 15 kg. Dla osoby moich gabarytów, to znaczy 172 cm wzrostu, wymiary fotela były odpowiednie i myślę, że dla osób do 180 cm wzrostu będzie naprawdę wygodnie. Najlepiej, aby osoby dobrze zbudowane przymierzyły fotel przed zakupem i sprawdziły, czy nie będzie dla nich za mały. Dźwignią z prawej strony możemy wyregulować wysokość siedziska. Różnica między najniższym a najwyższym położeniem wynosi 8 cm. Przesuwając dźwignię na zewnątrz, możemy odblokować możliwość bujania. Jednak nie mamy możliwości blokady pochylenia w wybranej pozycji, co jak dla mnie jest minusem. Ciekawie rozwiązano podparcie odcinka lędźwiowego za pomocą dodatkowego plastikowego elementu, który został nazwany przez Genesis ExoBase. Można ustawić go w czterech pozycjach, przesuwając dźwignię do góry. Jednak czuć, że mamy pod plecami elementy plastikowe. Do pełni szczęścia żeberka można było wykończyć miękkim materiałem, chociażby podobnym, jaki zastosowano na podłokietnikach, a odbiór fotela przez plecy byłby dużo lepszy.
Do dyspozycji mamy również regulację zagłówka, a w tym jego wysokość oraz pochylenie w 7 różnych pozycjach. Siedząc na Astacie 200 naturalnie będziemy nim podpierać kark, co jest bardzo wygodne. Spektrum regulacji jest w zupełności wystarczające, jednak producent nie zastosował żadnej blokady przed demontażem, przez co regulując go zbyt wysoko może nam zostać w ręce. Sprawę rozwiązałoby zastosowanie prostej blokady, którą należałoby wcisnąć, aby go zdemontować. Podłokietniki można regulować w dwóch płaszczyznach. Góra-dół po naciśnięciu przycisku pod spodem oraz przód-tył. Można ustawić je również w trzech położeniach. Nie mamy możliwości wysunięcia siedziska. Tą funkcję posiada wyższy model Astat 700. Pojawia się najważniejsze pytanie, czy Genesis Astat jest wygodny? Zdecydowanie tak. Posiada miękkie siedzisko wypełnione gąbką odporną na odkształcenia, co czuć przy siadaniu. Siedzi się bardzo miło, jak na chmurce. Nie zapada się jak w niektórych modelach krzeseł w podobnej cenie. Mamy do dyspozycji regulowane wsparcie dla odcinka lędźwiowego, które pomaga w utrzymaniu prawidłowej postawy przy biurku. Jednak można by było się pokusić o bardziej miękkie wykończenie tych żeberek. W bluzie lub w swetrze jest zupełnie ok. Jednak na przykład siedzieć w cieńszym ubraniu, element jest wtedy zbyt twardy w moim odczuciu. Najbardziej spodobało mi się przedostatnie ustawienie w czterostopniowej skali, na jakiej można wyregulować ten element. Regulowany zagłówek jest raczej wsparciem pod kark niż faktycznie elementem, na którym opieramy głowę. Można go wyregulować i dopasować pod siebie. Sprawdza się bardzo dobrze we wsparciu szyi, nawet przy długich sesjach przed komputerem. Jest nieźle i Astat przebija większość krzeseł w swojej cenie, biorąc pod uwagę wygodę. Jeśli nie jesteś bardzo wysoki, powinieneś czuć się na nim komfortowo. W przeciwnym razie może zabraknąć regulacji dla zagłówka. Fotel jest materiałowy, z siatki, która jest przewiewna, więc na pewno polubią go osoby, które nie przepadają za fotelami z ekoskóry, do których w lato można się po prostu przykleić. Na plus jest również jego minimalistyczny design, jednak z futurystycznymi elementami w postaci żeberek pod plecy. Całość to ciekawe połączenie. Biorąc pod uwagę jego kilka małych wad, mogę polecić go osobom, które od dłuższego czasu zastanawiają się nad fotelem ergonomicznym w przyzwoitej cenie. Jednak brałabym z przymrużeniem oka maksymalną dopuszczaną wagę 120 kg i rekomendowała go do maksymalnie 100 kg. Składa się go bardzo łatwo i każdy, nawet młodsze osoby powinny sobie z tym poradzić. W tym filmie to już wszystko. Do zobaczenia!